Red course ready! Blue course ready! Attention!
Cześć, z tej strony Marysia Bukowska-Hyc. Znajdujemy się na Jaworzynie Krynickiej, gdzie odbywa się dzisiaj Puchar Świata w snowboardzie alpejskim. Zapraszam Was do kibicowania polskiej drużynie.
Za linią startu ustawiają się stanowiska serwisowe, gdzie przygotowywany jest sprzęt. Zaraz się będzie chyba tutaj dużo działo.
Teraz jesteśmy na etapie inspekcji trasy, czyli zawodnicy przejeżdżają, mają pół godziny na oglądnięcie trasy, obejrzenie, sprawdzenie, jakie są warunki na trasie. Jest to jakby jeden z najważniejszych elementów dla zawodników, bo dzięki temu potrafią sobie potem zwizualizować całą trasę, no i wiedzą mniej więcej, co się dzieje na trasie. Wiadomo, że potem te warunki się zmieniają, ale to już są tak doświadczeni zawodnicy, że też się spodziewają, co potem może być dalej.
Witamy na pierwszym dniu zmagań Pucharu Świata w snowboardzie w Krynicy Zdrój. Jak widzimy, mamy piękne słoneczko, super warunki póki co się utrzymują na trasie. Zaraz ruszamy z kwalifikacjami. Dzisiaj w pierwszym dniu możemy wystawić osiemnastu zawodników, dziesięć dziewcząt i ośmiu chłopaków. Mam nadzieję, że wszyscy pokażą się z dobrej strony. Trasa jest ustawiona przeze mnie, jest dosyć trudna. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, ale jest to Puchar Świata, więc musi być trudno. Organizacja zawodów super, muzyczka gra, trybuny gotowe. Mam nadzieję, że publiczność dopisze. Zapraszamy do kibicowania.
Mamy dzisiaj przepiękną pogodę, w nocy przyszło minus trzy, czyli nie musieliśmy od piątej rano polewać tej trasy wodą i jej solić. Mamy naturalne warunki, za moimi plecami słoneczko, po mojej prawej stronie dosyć twarda trasa. Kwalifikacje na pewno odbędą się w perfekcyjnych warunkach. Na finały jesteśmy przygotowani z drobnymi usprawnieniami. Wydaje mi się, że dzisiaj będzie super fajna rywalizacja, bo nie spodziewaliśmy się takich fajnych warunków atmosferycznych.
No, witajcie kochani, jesteśmy w Krynicy, rozpoczynamy kwalifikacje i, i dwudniowe zawody w snowboardzie alpejskim. Druga edycja Pucharu Świata w Polsce w snowboardzie alpejskim. E, no i cóż, my się niezmiernie cieszymy, że taka impreza zagościła u nas i mam nadzieję, że pozostanie już na, na lata. No i mam nadzieję, że nasi zawodnicy dopiszą i, i zjadą jak najlepiej. No, oczywiście marzymy tutaj, żeby Ola e, znów stanęła na podium, ale też pozostali zawodnicy na pewno są e, w całkiem niezłej dyspozycji, także walczymy do boju.
Będzie git?
Będzie git. Damy radę.
Red course ready! Blue course ready! Attention!
Cześć, tu Ola, jesteśmy na Jaworzynie Krynickiej, właśnie trwa Puchar Świata. Jest super atmosfera, jeździ się naprawdę fajnie, dlatego bardzo się cieszę, że tu jestem i już nie mogę się doczekać finałów.
Cześć, z tej strony Julia Chmielecka i dzisiaj komentuję dla Was Puchar Świata World Cup Krynica dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jesteśmy już po kwalifikacjach. Było naprawdę gorąco. Ola Król w finałowej szesnastej jest na dwunastej pozycji. Zobaczymy, co się będzie działo dalej w finałach, które są już o trzynastej. Do zobaczenia. Tutaj dojedzie do nas pierwszy, kto się...
Drugi dzień dzisiaj już nie jest tak łatwo, jak widać mamy bardzo dużo łopat, bardzo, bardzo dużo łopat, sporo ludzi i tak nam ich brakuje, także w końcu przyszła zima, witamy ją w marcu, trochę niespodziewanie, no ale cóż, narzekać nie będziemy.
Uh, hi, it's Roland Fischnaller from Italy, uh, second day here in Krynica. Um, yesterday it's a little snowing a little bit, but today my coach set the course. Thanks Krynica, thanks Polska.
Organizatorzy zrobili świetną robotę od rana i mamy fajną, twardą trasę w linii przejazdu, więc mi się wydaje, że będzie bardzo dobre widowisko.
Troszkę inne ustawienie niż wczoraj, można powiedzieć podobne, natomiast troszkę bardziej te bramki są odstawione, co znaczy, że jest jeszcze bardziej podkręcony slalom. Włosi to lubią jeździć, więc takie ustawienie było wiadome.
Red course ready. Blue course ready. Attention.
Cześć, jesteśmy już po kwalifikacjach do drugiego dnia Pucharu Świata w Krynicy Zdrój. Na finały pojawiło się słonko.
So it's really nice to be here in Poland for this uh, edition of the Snowboard Alpine World Cup from Visa.
I'm here for the first time and I've been really impressed by the amount of effort the organizing committee has put into this project, the help of the volunteers from since we arrived until now, second race day. Everybody's really motivated, hardworking, doing their best, and uh, it's been really, really enjoyable to be here. It's really been a great weekend. Thank you.
Po raz drugi na Jaworzynie Krynickiej gościmy Puchar Świata w snowboardzie. Zawodnicy są zadowoleni, mówią o dobrym przygotowaniu trasy. No, staraliśmy się bardzo przez cały sezon, bo tą trasę przygotowaliśmy już, zaczęliśmy przygotować od grudnia. No i dziękujemy bardzo, że jesteście z nami.
Thanks. First of all, uh, I want to say thank you to all the organization team uh, who worked on, on these races, who made this possible. We had a perfect weekend. I didn't expect uh, such a good race today. Uh, I'm so super happy with the, with the victory in, uh, in nearly the end of the season. Uh, it was tough, powerful riding, but uh, yeah, all in all, it was perfect for me.
Actually, yesterday I had crashed in the uh, quarterfinals. So last night I decided uh, I want to win today. So I'm so happy now and uh, I have no word. <laughs> Thank you.